Za mną powstaje instalacja fotowoltaiczna, pierwsza w naszym PKS-ie. Jako pierwszy PKS w Polsce użytkujemy autobus elektryczny dla przewozów międzymiastowych i instalacja będzie jakby kontynuacją dotychczasowej linii pozyskiwania energii zeroemisyjnej i pozwoli nam między innymi na zasilanie tego autobusu. I mamy nadzieję również, że będziemy mogli wyprodukować część energii, którą zużywamy. Na pewno w przyszłości będziemy ponosili niższe opłaty za energię elektryczną. Że to jest tylko część instalacji, to jest 72 panele, moc 27,72 kWp. W planach mamy rozbudowę do 50 kWp, bo tyle można bez dodatkowych formalności. Jeżeli pozwolą nam na to fundusze, to będziemy starali się pozyskiwać ekologiczne źródła prądu i również inne elementy związane z użytkowaniem źródeł energii odnawialnej. Myślimy również o ogrzewaniu budynków, być może przy pomocy pomp powietrznych.
Wizytujemy dzisiaj realizację inwestycji w naszym nyskim PKS-ie. Jest to pierwsza inwestycja, jeżeli chodzi o temat fotowoltaiki. Właśnie dzisiaj tutaj ekipa montuje już panele fotowoltaiczne. Starostwo Powiatowe przeznaczyło na ten cel dla PKS-u dofinansowanie w kwocie 90 tysięcy. Jest to powiedzmy połowa tego zapotrzebowania, którą potrzebuje PKS. Ma to służyć temu, żeby ograniczyć przede wszystkim koszty energii, które rocznie wynoszą ponad 100 tysięcy i ma wspomóc, zasilić ładowanie naszego jedynego jak na tą chwilę autobusu o napędzie elektrycznym. A ta pierwsza inwestycja w PKS-ie w panele fotowoltaiczne jest to właśnie początek programu Powiat Nyski Czysta Energia. Rozpoczęliśmy to w tym roku 2020. W 2021 roku program ten będzie się znacznie mocniej rozwijał, ponieważ już zainteresowanie jest tak duże, że 5 gmin złożyły wnioski o dofinansowanie właśnie do Starostwa Powiatowego, o dofinansowanie do tych paneli fotowoltaicznych. W sumie powiat przeznaczył na rok 2021 prawie 500 000 złotych właśnie w rozwój paneli fotowoltaicznych.